Cześć, witajcie w nowy dzień. Gdzie jesteś? Jesteś.
Jesteś.
Mariusz kremuje twarz i ramiona. Yy...
Trzeba dbać, żeby nie być za bardzo czarnym.
Tak. Yy... I co? Samopoczucie jest fantastyczne. Yy... Dlatego postanowiliśmy, że jedziemy do stolicy. Także ostatnie nasze tutaj yy, dopakowywanie i jedziemy na śniadanie. Ale rym, rym, cym, cym.
Jak się czujesz? Jak twój brzuch?
Bardzo dobrze, fantastycznie. Dzisiaj mogłam w końcu kichnąć. Yy, i już mnie nie, nie, bo, nie bolało tak w boku, więc uważam, że jestem zdrowa.
Mm.
Jupi! Wcinamy. Ja dzisiaj troszeczkę tak już ryzykowniej, bo mam zupę z wołowiną, tą, którą wczoraj Mariusz jadł. I jest fantastyczna. A e, Mariusz wcina kurczaka pieczonego e, z ryżem i to jest chyba sałatka z pikli, tak?
Tak?
Taka octowa. Z, z jeszcze z wywarem. Na jakimś mięsiwie. No i co? Jest, zażeramy się, zażeramy się. Pogoda nam dzisiaj sprzyja, póki co nie jest za gorąco. I będziemy się już niebawem rozpędzać.
Jedziemy właśnie po wale. Po jednej stronie woda,
Po drugiej stronie
też woda, ale widoki przednie. Co tu mamy, Mariola?
zaprzęg wołowy, a po drugiej stronie mamy pola ryżowe zbudowane na kanale. Bardzo interesujący widok.
Czas uzupełnić elektrolity.
Kupujemy kokosa. A tutaj w kontekście tego pytania odnośnie prądu w lodówkach, to zobaczcie, to jest taka właśnie typowa lodówka, można powiedzieć wielkości przemysłowej. I to jest po prostu z grubymi ściankami, um, jakaś taka termoizolacja, plus wielka kostka lodu. I to jest w ten sposób chłodzone.
Stoi cały dzień, następnego dnia uzupełniają lód.
Stoi, sto, dokładnie. No. Tak to się odbywa.
Jedziemy teraz po National Highway dwa. Jak widzicie, zrobiło się trochę wąsko.
Ale kierowcy sobie tutaj radzą.
Się tak fatalnie czuję, bo...
Tyry, ty, ty. Zapraszamy na honorowego gościa dzisiejszego dnia, Martyna!
Witam wszystkich!
Słuchajcie, jaki czad. Jedziemy, jedziemy, jedziemy i nagle Mariusz pierwszy spostrzegł jakąś kobietę na poboczu z sakwami. Więc no wiadomo, no musimy się zatrzymać, musimy zagadać. No i tak, what's your name? Martyna. Z Polski?
Sound like Polish name. <laughs>
Nie, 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 było what's your name?
I...
Aleksandra.
Tak?
Mhm.
Okej, dobra. <laughs> W każdym razie y, wyszło na to, że słuchajcie, mamy spotkanie y, no maksymalne. W życiu bym się nie spodziewała.
O, ja też nie.
No super, nie? To jest...
Tym bardziej w Kambodży, nie? No to jednak.
Tak. Mega.
Czyli co, Martyna? Kazachstan, Kirgistan, później były Chiny?
Chiny, Wietnam, Kambodża, będzie Laos, będzie Tajlandia.
Postanowione.
Postanowione.
<laughs>
Mamy to nagrane. <laughs>
Ale wiecie, jak jest w drodze.
No, <laughs> drodzy się czasami rzeczy zmieniają, nie?
Oj, bardzo często.
Plany są ruchome.
To jest plan Martyny.
Plan na dzisiaj jest dojechać do Phnom Penh i najważniejszy to jest plan na, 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 na dzień.
Tu i teraz.
<laughs> Tu i teraz.
Ja teraz oczekuję na Mariusza i Martynę, którzy poszli zwiedzać świątynię. Mają tam ponad czterysta stopni do pokonania, aby osiągnąć szczyt ze świątynią. A ja tutaj się dowiaduję, że świątynia jest bardzo rozległa i trzeba jeszcze przechodzić jakby od tego punktu, do którego oni dotrą, jeszcze jakieś dwa kilometry do takiego punktu archeologicznego, gdzie są ruiny starej świątyni. I jestem ciekawa, czy oni tam dotrą i jak długo ja tu będę wysiadywać. I czy w ogóle dzisiaj dotrzemy do Phnom Penh, bo mamy tam jeszcze do pokonania, kurczę, chyba z sześćdziesiąt kilometrów, a jest dwunasta godzina, więc coś chyba to widzę słabo. No a póki co siedzę tutaj i pilnuję rowerów i odpoczywam. Rozmawiając z, tutaj z panią, yy, opowiada mi trochę o języku khmerskim. Tutaj zrobiłam sobie notatki, będę się uczyć. No i jest super.
Słuchajcie, idziemy, idziemy. To znaczy, ja idę z Martyną.
A Martyna dyszy.
Hello. Martyna dyszy. czterysta dwanaście schodów jest, żeby wejść na ten cały, jak to nazywałaś? Wykopalisko?
Stanowisko archeologiczne.
Stanowisko. To jest pani archeolog. No to idziemy dalej. Człowiek idzie zdyszany. Schodków tak dużo. Już myślałem, że to koniec. A tutaj Martyna wykrakała, że to będzie jeszcze dalej.
Trzeba było liczyć.
Co ile nam zostało?
Nie wiem, ze trzysta?
Ej, tam widzę jakąś blachę dachówkową. Już chyba koniec.
Znowu jesteś optymistą.
Tak, ale widoki fajne.
Jak mówię, że widziałam to drzewo na, na trasie. E, No nie, nie miało kwiatów i właśnie miało to zwisające, no jak owoc to wygląda.
Te z kwiatami tutaj? Mhm.
Się zastanawiałam, co to jest, ale nie wiedziałam, że tak pięknie kwitnie.
No sama świątynia może nie jest jakaś super okazała, ale widoki całkiem sympatyczne. Ja bym chciał spytać eksperta, pani archeolog, co możemy powiedzieć o tej jedenastowiecznej świątyni, której nie
Ładny widok.
Tam zostało jeszcze dwa kamloty i tyle.
widzieliśmy docelowo?
Było dużo schodów.
No. A potem?
I ładny, i ładny widok e, z góry.
Okej.
A potem...
Słuchaj,
Potem co?
I potem... Potem... Zrobiliśmy spacer dookoła i wróciliśmy.
Tak?
<laughs> Tak.
Naprawdę nic zachwycającego? Nic?
Ale było wysoko. Nagrywamy. Co tu mamy?
Nie wiem, co wy zamawialiście.
My zamówiliśmy
To?
Właśnie to.
wieprzowinę z...
No to proszę, ja tak samo.
W sumie że chyba miała być z ogórkiem, ale widzę, że y, właśnie mi się skończyły i mamy zielone pomidory. Do tego pikle.
I co, i to mamy jedno na, dla nas wszystkich?
No nie, no spokojnie.
<laughs>
Easy, man.
No to... Ene, due, rawe.
No daj. Chcesz to przedstawić?
Tak.
Jesteśmy na obiedzie. Mamy z Martyną.
Z Martyną.
Jesteśmy wszyscy yy, wyposażeni w to samo. Zamówiliśmy yy, ryż z wieprzowiną. Mamy do tego zielone, sałatkę z zielonych pomidorów, sałatkę z pikli i tutaj jeszcze mamy do tego sos. No i co? No i tyle.
Smacznego.
I mówimy smacznego i jemy do Phnom...
Mile sobie gawędzimy.
Tak, do Phnom Penh mamy czterdzieści pięć kilometrów.
Martyna zamówiła też kawę.
A jak żeby inaczej. <laughs>
Tak. Także jest cień szansy, że dzisiaj dotrzemy do stolicy. Jej!
A oto co można usłyszeć przy autostradzie. Stały punkt każdego dnia na rowerze. Trzcina, a właściwie sok z trzciny.
Ale strzał. Nie.
Taka z lodem i z tą nie limonką, tylko taką z mandarynką kwaśną.
Mandarynką. Super.
Próbowałaś na pewno.
Próbowałam. Czasem proszę, żeby mi do, do tego, do bidonu.
Pytanie na śniadanie. Co to za kiełbaski? Czy to są żaby?
Kurde.
Co to jest, co to jest?
Co to jest? Ale widzisz, tutaj są jakieś takie jakby łódka i krzyżują się. Co to jest? Zagadaj mi. Kurde.
Ale wiesz co, kochanie, ona nie rozumie po polsku.
Wiem. Dobra, więc według...
Ja wiem, że to jest szokujące.
Po polsku to na pewno.
Zobacz. Tu jakby
No.
To wygląda jak ptaszek.
jest łódko. Tam jest?
Ty masz rację.
To jest chyba żaba. Mi się wydaje, że to jest nadziewana żaba.
To jest nadziewana żaba.
A tutaj łeb.
Tak. Bez taki ty.
No. To są nadziewane żaby.
Zagadka rozwiązana. Żabki.
A. A co, weźmiemy jedną?
No weź.
How much?
Gadu, gadu.
Tak, pijemy teraz koktajle. Mamy um, miks owoców. Też chciałaś miks? Czy tak po prostu wyszło?
Tak, i jeszcze ja dorzuciłam do tego Dragon Fruita.
<laughs> Super, bardzo dobry.
Na zdrowie.
Czujesz to kokosa?
Na zdrowie. Tak.
No ja tak coś czuję. Dobra, ale chciałam jeszcze powiedzieć wam o jednej rzeczy. Kupiliśmy te żaby.
Niżej troszeczkę trzymaj, bo ledwo widać.
Proszę. Jak one wyglądają? Ta żaba jest jakby nadziewana czymś w środku. Czym nie wiadomo. W sumie to bym chętnie spróbowała. Reflektujecie? Na żabkę?
Ja nie.
Udko? No, udko. Udko.
Chrupiące.
Mhm. Ale to jest bardziej fascynujące, bo oj, ten środek wygląda trochę jak <laughs> jak kubka.
Kubka.
Ale trochę coś pachnie, pachnie trochę trawą cytrynową, a może kupa o trawie, o smaku trawy cytrynowej?
Jest nadziewane czymś zielonym.
Hmm. No nie powiem, że to byłby dla mnie przysmak świata. Jak to czujesz?
Czuję, że dobrze spróbowałam, ale...
<laughs> Na tym się zakończy.
To tym optymistycznym akcentem kończymy. Jesteśmy już coraz bliżej centrum. Robi się coraz ciemniej. Dziewczyny coś tam kombinują na poboczu.
Kurde, mamy już dosyć tego ruchu. Dochodzi osiemnasta, a my ciągle jedziemy do tego centrum Phnom Penh. Oj. Mały koras się tu zrobił. Ja za panem tuktukarzem. Też jakiś taki jest rozmawiający przez telefon. Słuchajcie, chciałem wam pokazać, jaki tu jest ruch w Phnom Penh i jakie tutaj wiadukty przewidziano.
Jeste...
Witam szanownych Państwa.
<laughs> Dobra. Jesteśmy w stolicy. E, na rondzie to jest chyba monument niepodległości, coś ten deseń. Kumajcie, jaki tutaj jest ruch. To mega ruch. No. A my jeszcze musimy dojechać do jakiegoś przybytku.
Mega ruch!
<laughs> Spoko.
Ale mak.
Wiecie, jesteśmy już w stolicy. Rozdzieliliśmy się z Martyną i pojechaliśmy do miejsca noclegowni, którą znamy. I okazuje się, że jest w remoncie.
I jest zamknięta.
Jest zamknięta. Więc <clears throat> jest osiemnasta trzydzieści i my jeszcze musimy znaleźć coś do e, spania. Ale nie przejmujemy się tym wcale. Po tych osiemdziesięciu kilometrach dzisiaj spijamy pysznego szejka z mango. Zaraz coś może zjemy. No i będziemy szukać. Zamówiliśmy zupę. Chcieliśmy makaron ryżowy, prawda?
A nawet dwie zupy zamówiliśmy,
Tak, dostaliśmy zupę i e, jakieś danie smażone z e, wieprzowiną.
które oddaliśmy już.
Ten makaron w tej zupie miał być ryżowy, ale wiecie co? Kit z tym i tak <laughs> będzie fajnie smakować. E, tak, jesteśmy na kolacyjnej zupie. No i tak kontemplujemy te kąty, które już znamy. Tak, czekamy na drugą porcję zupy. A po jak się już posilimy, to uderzamy w poszukiwaniu spania, jak już mówiłam wcześniej. W sumie to bym chciała szybko to znaleźć, bo jesteśmy troszeczkę zdygani i fajnie byłoby, wiecie, tak raz, dwa, osiem mieć już lokum, móc się wykąpać. Strasznie dzisiaj jesteśmy zakurzeni, bo na drodze naprawdę była Było dużo dziur, dużo żwiru, piasku, tumanów, kurzu.
Piasku, kurzu.
Jesteśmy bardzo brudni. Mamy w końcu upragniony przybytek.
Jest.
Chodźcie, powiem wam wszystko w środku. Zamknę. Dobra. Jesteśmy w naszej dziupli. Muszę najpierw opowiedzieć historię, ponieważ od siódmej trzydzieści, dziewiętnastej trzydzieści, teraz jest dwudziesta trzydzieści, szukaliśmy czegokolwiek i teraz mieliśmy dwa miejsca, w których przebywaliśmy poprzednim razem będąc w Phnom Penh. Po pierwsze podjechaliśmy, remontowane, nie ma wejścia, nic nie działa. Drugie miejsce, dojechaliśmy, zamknięte, <laughs> nie ma. <laughs> To tragedia i tak.
Odzieżowy tam teraz jest.
Kurczę, mieliśmy taki problem, żeby znaleźć coś, bo w dodatku jesteśmy zmęczeni, mamy ochotę już gdzieś zagrzać miejsce. Padło na ten hotel, przepłacany trochę. Płacimy ile? dwadzieścia dolarów, tak?
Tak, dwadzieścia dolarów nas to kosztowało.
dwadzieścia dolarów kosztuje nas to miejsce.
Mhm.
Można powiedzieć, że dziupelka, ale ta dziupelka ma dziesięć dni. To jest nowy, nowy przybytek, więc jest tu naprawdę <laughs> bardzo świeżo, pachnie tak nawet troszeczkę farbą. I, i pod tym względem jesteśmy super zadowoleni. No i co? Tutaj w części głównej jest łóżko, prawda? Klimatyzacja, duże lustro, prawda? I łazienka. No i łazienka jest też jakby w pełni, tak nazwijmy to, w standardzie europejskim.
Może poza kabiną, ale to już tłumaczyłaś, jak to jest z kabinami.
No, tak, tak.
Niepotrzebna.
No, więc
Tym optymistycznym akcentem.
tak, tym optymistycznym akcentem mówimy Wam dobranoc. My naprawdę padamy na cycki. Ja jak spojrzałam na siebie w lustro, to tak troszeczkę się zdziwiłam, bo widzę, że mam jakieś błoto na twarzy. Tu jestem brudna, ale kit z tym. Najważniejsze, że jesteśmy już na miejscu. Będziemy się szorować i idziemy spać, bo jesteśmy padnięci. Cześć, do jutra!
Cześć.